No dobra. To jak?
Fartnęło wam się.
Fartnęło się.
Dobra, młody, chodź.
Dobra, idę.
Paweł, tutaj te motylki są dla ciebie, Darek.
Jakie motylki? Jakie motylki?
Oto. Bo to jest efekt motyla, rozumiesz?
Tak?
A skąd ty tutaj motylkiem nam wyjeżdżasz? Co my motylkiem jesteśmy?
Tak, będziecie motylkami. Dobra, my wycinamy tutaj ładnie.
Dobra.
Ty się tutaj nie ładuj do nas, dobra? Zobacz, patrz. To jest nasze przesłanie tutaj na drogę. Patrz.
<laughs> Ja.
Misia gogo.
Dobra, na cztery złapiemy to.
Zobacz, przeżyjesz fajną przygodę. O, i tu będzie.
Jest różnica klasy, no.
Zmieniamy wagę pojazdu, co nie?
Im auto lżejsze, tym szybsze. Kierownik i Ghost usuwają wszystko, co zbędne. Zbyniu? Wręcz przeciwnie.
Ghost, on wiz- wizualizacyjnie robi.
Ja się do ciebie nie wtrącam.
Ale zamiast odchudzać, to jeszcze...
Zamiast odchudzać, to on dokłada.
Wyjmuj siedzenia, młody. Wszystkie siedzenia mają być wyjęte.
No wyciągam dwa, tylko zostawię.
Widziałeś? Husarzy przyjechali?
Odkryj. Husarzy?
No zobacz, kurwa, jakie pióropusz.
No, ja miałem wyszykować e, auto e, stalowemu. No to ja wiem, że on lubi takie ostre, kurwa, rzeczy.
Nie za bardzo widziałem, że to jest fajne, ale jemu to nie można przeszkadzać.
Zbyszek zamiast usuwać zderzaki, dokłada kolejne opancerzenie.
Zobacz, a oni to... Tamten auto...
Co oni, co oni? Co ty tu robisz? Kurczę, człowieku. Co to jest?
To jest nawiew.
Nawiew?
Tak.
A co to?
Samoczynny.
Stalowy ma się w nim chłodzić, czy co?
Słuchaj, jak jedziesz na pewnych obrotach, sam wiesz, że to się, wiesz, gotuje wszystko, no nie, ale nie martw się.
Na nogi zrób nawiew.
Co to jest? Co to, co to, co to jest?
To jest zderzak, człowieku, zobacz, przy pierwszym uderzeniu.
Żeniówki załóż może to
Co?
Skrzydełka.
Zobacz, skrzydełka, spoiler z tyłu.
Maska ci się tworzy. Dobra, chodź, go.
Maska się otworzy, zobacz, patrz, a tu o, zobacz, patrz, o, o, zrobili sobie motylki. Może ta se zapylać, wie ta tam, kwiatuszeczki.
A?
Tulipanki, mlecze.
Na kwiatuszki, tak? Nasz jest za mało agresywny, to ci pokażę.
O kur, odsuń się.
Muszą się nas bać na tym wraku, że...
Dobrze wygląda.
Taki, wiesz, będzie agresywniejszy, co nie? Dobra, ty, silnik to uważaj. Zobacz, powinniśmy jechać siekierą w dachu, żeby wiedzieli, że tu ostre, ostry zawodnicy.
No to może będzie lepiej będzie, co?
O.
Jak to będzie wyglądało? On jeszcze nie wyjechał, już taki potłuczony, no co ty?
Dobrze, bo wszyscy będą wiedzieli, że my już po wrakach latamy i się znamy na szybkości, będą się bali nas.
Ostre, ostre motylki lecą.
Ostra, ostra
<laughs>
Ty, posłuchaj, ty i tak nim nie pojedziesz, i tak nie pojedziesz.
ekipa.
Dobra, dobra.